Chcielibyśmy Państwa serdecznie zaprosić na szkolenie z zakresu reformy planowania, które odbędzie się w ramach B E K Akademii. Reforma planowania przestrzennego nabiera tempa. Wszystkie gminy w Polsce już pracują nad planami ogólnymi, a na ich uchwalenie mają czas jedynie do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Plany ogólne będą miały bardzo istotny wpływ na proces inwestycyjny. Chcielibyśmy Państwu przybliżyć, e, czym plany ogólne będą, jaki będą miały wpływ na proces inwestycyjny, na to, jak będą wydawane decyzje o warunkach zabudowy, a także jak będą dotyczyć zintegrowanych planów inwestycyjnych. Oprócz tego chcielibyśmy, Krzysztof, Państwu powiedzieć o warunkach zabudowy.
Tak, reforma planowania przestrzennego wprowadza prawdziwą rewolucję, jeśli chodzi o zasady wydawania decyzji o warunkach zabudowy. Na szkoleniu będziemy chcieli Państwu przybliżyć właśnie tę tematykę i opowiedzieć kto, na jakich zasadach i w ogóle kiedy może ubiegać się o uzyskanie takiej decyzji.
A na koniec jeszcze poruszymy kwestię zintegrowanego planu inwestycyjnego, czyli nowego narzędzia planistycznego, jakie zostało wprowadzone przez reformę planowania, które prawdopodobnie będzie miało bardzo istotny wpływ na wszystkie procesy inwestycyjne w zakresie dużych inwestycji w Polsce. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.